Cześć wszystkim, z tej strony Deuter, a to jest kolejny odcinek Dooma dwójeczki z modem Brutal Doom. E, Jesteśmy na mapie pod nazwą Underhalls. Jest tutaj cicho, możemy spróbować podejść niczym prawdziwy Krysis, czy nie, nie wiem, Psycho. I BUM! I tego też! Ha! Nawet życia nie straciliśmy. E, W ogóle ta mapa jest bardzo, bardzo ją lubię przebiegać, bo jest taka... Fajnie można ją tak ciurkiem przebiegnąć, po prostu. O, zabiłem. Nie, nie zabiłem, cholera. A, strzelił we mnie. O kurde, jeszcze raz strzeli zaraz. Ja mogę sobie pozwolić na tracenie życia, bo to jest, to jest zbyt straszne na tej mapie. Znaczy nie, no nie jest trudna, ale e, przy, może, może przysporzyć lekkie jakieś kłopoty, tak? Och, jak ja się cieszę, że jest ten bieg. Znaczy, tfu, kopnięcie. <gasps> Skąd ty się tu wziąłeś, co? O Jezu, ty też! Nie wiem, ale pewnie stąd przyszli. Nigdy nie miałem tak, że mi tam przychodzili. O kurde. Yy, Okej. Powybijane. Idziemy po najlepszą broń w grze, czyli... Czyli właśnie co? Najlepszą broń pewnie już wiecie, bo kto nie grał w Dooma dwójeczkę, kto nie zna tej lokacji, nie wiem, pewnie wszyscy znacie. Właśnie. Super Shotgun. No dokładnie. E, moim zdaniem jest to najlepsza broń w grze, którą można spokojnie przejść całą, całego Dooma dwójeczkę. E, nawet na siłę można nie używać B F G, tylko zastąpić B F G Super Shotgunem. No oczywiście będzie trudniej, bo no, B F G w końcu, tak? To samo mówi za siebie. Mówi, mówię B F G i wiecie, o co chodzi, tak? Ale na przykład, no, Super Shotgun, no po prostu Super Shotgun. Aktualnie możecie zauważyć, że nie strzelam dwoma strzałami naraz, tylko strzelam po jednym, bo nie chcę tracić ammo. Po prostu. Tutaj zaraz też wam pokażę fajny trik, który można tutaj wykorzystać, jak na przykład się ma bardzo mało życia, chce się przejść w miarę zdrowym. Na przykład jak się gra na brutalu. W ogóle jeszcze ani razu nie zapisałem. O kurde, normalnie jestem hardcorem. Ej, jeden M dwa, niech będzie zapis. Choć pewnie i tak potem to zaniecham. A więc, tak jak było w Doomie i yy, jedynce, można wejść, znaczy wziąć klucz kartę bez uruchamiania mechanizmu. O właśnie. Po prostu trzeba zrobić tak jakby po przekątnej, bo wtedy jest mniejsza droga w tą stronę, tylko przemierzamy w tą i weźmiemy klucz, ale o, tak kurde, już aktualnie uruchomiłem niestety. Znaczy no nie, no i tak bym uruchomił, bo to w końcu no, stu, stówka. Chcę, chcę mieć akurat jeszcze stówkę na tej mapie, na następnej już raczej nie. Znaczy double, triple stówkę. Bo, bo nie, po prostu. Bo, bo nie chcę mi się szukać wszystkich itemsów. I nie, nie pamiętam czy, nie pamiętam czy po pro-, yy, wszystkie sekrety pamiętam z tej mapy. Kurde, ale się powtarzam paskudnie. Nie powinienem, wiem.
O lol, hej. Hejka. Tam oczywiście chyba wyszli. Oczywiście chyba, o tak, bardzo, bardzo inteligentne i dobrze złożone zdanie. Pozdrawiam, Deuter. Okej, odkryjmy pierwszy sekret, który znajduje się tutaj. Weźmy z niebieską zbroję i możemy się wrócić na start. Tak, tak. Tutaj często, czasami są potwory, które się teleportują stamtąd, czyli shotgunmeny i warto je pozabijać. Bo mogą nam zrobić bubu. Ha! Wystrzeliłem w niego dwa, się rozpryskał na tym przycisku przepięknie. Dwoma strzałkami dostał, no. Normalnie, kurde, sweet. Otwiera nam się tu przejście i możemy przejść dalej. I zabijać te, tych złych, kurde, zombiaków. O, beczka. Beczka. Nawet parę. Aha, okej, tu już nic nie ma. Tam też jest beczka, więc tam może wysadzimy ją. Ale weźmy coś bardziej celnego. To chyba to jest beczka, tak mi się wydaje. Tak, beczka. Zapiszmy może, bo tam jest taka, no, niefajny moment, powiedzmy, że całkiem trudny. Znaczy nie jest jakiś wymagania, bo to jest w końcu pierwsze mapy, tak? Potem będzie trudniej. No tutaj jest, no wiadomo, jeszcze łatwiutko, ale potem już może być... Nie, nie musi być wcale aż tak kolorowo. He, he, he. Okej, to trzeba rozwalić jak najszybciej te beczki, by wszystkich zabić wokół tej karty niebieskiej. I możemy iść dalej. Tutaj oczywiście każdy chyba to wie, ale tu jest imp, który nie żyje niestety. No niestety albo niestety, nie wiem. No, jest łatwiej, tak. Powywalam w ogóle te beczki, bo lubię patrzeć, jak wybuchają w Brutal Doomie, bo całkiem nie, nieźle zrobili to wybuchanie. Bom jeszcze tutaj. A jeszcze ragdoll jest całkiem ciekawy, no nie jest to jakiś oczywiście perfekcjon-, perfekcjonizm czy cokolwiek yy, to jest, na przykład taki jak w chociażby, kurde, nie wiem. Ostatnio bardzo mało gier gram, takich nowszych, więc trudno mi cokolwiek przytoczyć. Ale no na przykład Alimbo niech będzie, bo tam też jest fizyka, no. Tam jest taka trochę nawet fajna fizyka, tak bardzo mi się podoba, jak w niektórych grach jest pokazywane właśnie ciężkość, jak na przykład coś się ciągnie, no to to tak widać, że to jest z samego widoku można wywnioskować, że to jest takie naprawdę ciężkie i trzeba się z tym przemęczyć. No w ogóle co ja pieprzę. Dobra, kończmy, bo, bo chyba późno już jest, e, nie wiem, źle mi działa coś na mózg. Dobra, skończyliśmy. sto na sto na sto. Mapa potrwa pięć minut czterdzieści siedem sekund, a więc co? Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Cześć, do następnego razu.